Ściszymy sobie. Witam Was w kolejnym odcinku Bowling King. Jak widzieliście, znów spadliśmy. Jak dzisiaj będzie? Zaraz zobaczymy. <coughs> Ostatnia gra za bodajże dwadzieścia pięć tysięcy nie poszła. Przegraliśmy wszystko. No i jak zawsze zaczynamy pierwsi. Na dzień dobry już dwa zostały. No i jeden. osiem jeden. Chyba ta sama sytuacja. osiem jeden. <laughs> A nie, cicho. osiem dwa. Nie, osiem jeden dziwnym trafem. A zbiłem dwa. To jakiś błąd? Nie no, musimy jakoś, jakoś wygrać, bo mamy tylko pięćdziesiąt kapsli. I fajnie, jakbyśmy w końcu coś wygrali. trzydzieści, trzydzieści osiem, jak na razie prowadzimy. A jednak nie. Hehe. Będzie, będzie, będzie. Nie będzie. osiem jeden nadal. To widzę, że teraz takie staty mamy. Ostatnio było X, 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 same pełne trafienia. A teraz osiem jeden, osiem jeden, osiem jeden. No to, że ten no. Jest, jednym punktem, nie, dwoma punktami prowadzimy jeszcze. Już niestety nie.
Albo mój telefon ma, ma laga, albo ja już nie dowidzę. Ach, ta reklama. Z tego względu, że przed chwilką mieliśmy pięćdziesiąt, a teraz mamy tysiąc pięćdziesiąt. No, tysiąc pięćdziesiąt, a mieliśmy przed chwilką pięćdziesiąt, no to nie wiem. Tak dokładnie co godzinę dostajemy dwa i pół tysiąca, więc jakoś takoś możemy tutaj grać. Może mało co, jak chodzi o grę, ale zawsze coś. O, zaczynamy, zaczynam jako drugi, to jest dobrze. Jak dla mnie oczywiście. siedem jeden siedem jeden, my mamy pełne. I znów pełne. To może, może teraz wygramy za dwadzieścia pięć tysięcy, ale zawsze coś. Ładnie. Czy będą same X-y? Jak filmik się podobał, to z-, zostawcie łapkę w górę. Jak chcecie być na bieżąco, to wiecie, dajcie suba. Oj, same X-y będą. Coś mi się zdaje. Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy. No i to rozumiem, same X-y. Jak tak, to możemy się bawić. No i wszystko, dziękuję bardzo.
Yy, no to, że ten no. Jeszcze raz za dwa, dwa pięćset. Nie chcę ryzykować. Ponownie. <laughs> Śmiech to zdrowie. O, ładnie. Czy będą też same X-y? Jak widzicie, ten Hankę. O, kliknij mi się. O, jest. To tutaj możemy wybierać kulę. No i kupywać kule, jakie tylko chcemy. No tu niestety jeszcze mam zablokowane. Mam dziesiąty poziom. <clears throat> Ej, ja już bym się zapomniał. I wszystko. Wracamy, wracamy. U pięćdziesiąt milionów. czterdziesty ósmy poziom, najwięcej. A najmniej? Hehe, to mamy gratis. A przed chwilką niedawno, niedawno kupiłem, no właśnie. Co tu jeszcze mamy? Premium. Ojej. A nie, dobra. Myślałem, że jeszcze pojedyncze, a to już, tak powiem, finał jest. Mam nadzieję, że wygramy. <laughs> Yy, tutaj premium to właśnie za kasę, tak powiem. I tutaj mamy najwięcej, o mój Boże, ile tego jest. Uuu, za tysiąc, za tysiąc, myślałem, że więcej, dużo więcej. O, jak ja kocham te reklamy, po prostu nie mogę bez nich żyć. U, mamy, nie wiem, drugie miejsce? Coś w tym stylu, albo weszliśmy na podium. Hmm, hmm, hmm. Co tu mamy? Tu mamy jakąś...
Jakąś piramidkę albo Chińczyk. <laughs> Nie wiem, zagramy. No jak widzicie, tutaj musimy uzyskać tylko trzydzieści pięć. Najpierw mieliśmy trzydzieści, a teraz trzydzieści pięć. Jak będziemy mieć więcej, na przykład siedemdziesiąt, osiemdziesiąt czy sto dwadzieścia, a <laughs> to możemy być pewni, że przeszliśmy dalej do kolejnego poziomu. Ja niestety tutaj zeza mam dzisiaj coś. O, szesnaście, szesnaście i powiem wam, że kocham te jedynki coś. <laughs> Wow! Dobra, dobra, tego nie było, tego nie było. To się wytnie, tego nie było, jak coś. <laughs> To się wytnie. U, to są utrudnienie. I, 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 i. Ojej. Już myślałem, że znów będziemy mieć tą samą sytuację. trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, jeszcze jedno. Slalomik. No i możemy być pewni, że przeszliśmy do kolejnego poziomu, bo mamy czterdzieści jeden, a to jest tylko i wyłącznie potrzebnie trzydzieści pięć. No i właśnie przeszliśmy. <laughs> jedenaście. Te prezenty to najwyżej sobie później zobaczymy. Jak na razie chcę się skupić na tym jednym. Te prezenty też są dobre, polecam. O, teraz mamy czterdzieści. Z tego względu, że jak przejdziemy... O, ale kurde idzie. Uuu, zero zero. Ale zaliczyło. Te prezenty, tak jak mówiłem, też są dobre. Z tego względu, że też dają tam kapsle, jakieś, nie wiem, bilety, nie wiem do czego to są, te bilety takie brązowe. Się trochę zastanawiam od jakiegoś czasu. Uuu, tego nie było, ale może, może, może przejdziemy i przejdziemy. Przeszliśmy. Równo czterdzieści mieliśmy. Jak teraz? Już na dzień dobry dziesięć.
Baby. Już myślałem, że znów zjedziemy. Leć, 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 leć! No nie. <laughs> Tego nie było. <coughs> Mamy może ale kaszel. Za szybkie tempo wrzuciliśmy. Uuu, co jest? Chcę to jakoś takoś, można powiedzieć, fuksem przejść. Fajnie by było. Niby tylko jeszcze dwa. Ale fakt faktem. Może nie przejdziemy. <laughs> A jednak. Jest, udało się fuksem, ale się udało to, można powiedzieć, że potknięcie mieliśmy na jedenastym i na dwunastym, tak powiem. A sobie odbierzemy teraz prezenciki. Co to mamy? Kapsle piętnaście tysięcy, dwadzieścia tysięcy i tu o wilku mowa, nie wiem właśnie o co tym chodzi w, tych, w tym bileciku, jak wiecie, to dajcie w komentarzu znać, co mogą oznaczać te bileciki, tak powiem. A nie, dobra. To jest takie coś. Myślę, że jakieś ten... O kurde. zero, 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 zero. Ale fuks. Ale fuks. <laughs> Jest. Zawsze coś, zawsze coś. Jest dobrze. Jest dobrze, zawsze coś. No i jeden jak zawsze. Uuu, cztery, pięć staty. Co to mamy? O kurde. To takie coś. Na którego to może być trochę trudno. Mam nadzieję, że ten trzynasty poziom przejdziemy w końcu. <laughs> Bo jak na razie nic nie wskazuje, żebyśmy przeszli. O, dziesięć. No to jeszcze cztery. Jeszcze cztery. Proszę, jeszcze cztery. I ładnie. Mamy jak w banku, że przeszliśmy poziom trzynasty. No i przeszliśmy, tak jak mówiłem, ładnie. A sobie odbierzemy. Co to mamy? Uuu, kasa. Dolar. Jeden. Zawsze coś.
Ja. No nie. No serio? Jak? Powiedzcie jak? Jak to możliwe? No nie, jak tak będziemy robić, to nie przejdziemy tego. Nie, można tak, tak powoli też nie można. Uuu, finał. Trzy rzuty. Tak, tak. Idź, idź, idź. Dzięki. Uff. No i przegraliśmy. Stanęliśmy na czternastym. Też tego, tego, tego nie ogarniam. Z tego względu, że tu mamy serduszka pięć i co poziom, co przejdziemy poziom, no to odbiera nam jedno serduszko. Myślałem, że jak przegramy, to tak powiem odbierze nam serduszko, a tu co wygramy, co przejdziemy, no to odbiera nam jedno serduszko. Takie mm, fagrodzik. Za przeproszeniem. Gdzie ja weszłem? Nie, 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 nie. Lecz chociaż nie. <laughs> Kusi, kusi, kusi. Hmm, mamy czterdzieści trzy tysiące. Hmm, z jednej strony bym jakoś powiększył automatycznie naszą wygraną, nasze, znaczy się nasze kapsle, ale z jednej strony nie chcę znów stracić. Hmm, hmm, hmm. <laughs> Nie, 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 nie. Weźmiemy to. Za dwadzieścia pięć tysięcy. I gramy za pięć tysięcy. osiem dwa zapewne będzie miał. No to my pełne, no a jak? No i dziękuję bardzo. I to rozumiem.
No i wszystko, no kurde. Czego chcieć więcej? Już myślałem, że znów będzie miał pełne. Ponieważ przy drugiej rundzie ma X. Więc no już myślałem, że znów będzie X, X, X. Ładnie jedziemy. Oby tak dalej. siedem jeden. Znów. <laughs> A nie ma trzy. O kurde, trudny przeciwnik się stał. <laughs> Jak zero. Nie wiem, czy jechać dalej, czy się wycofać. Bo naprawdę trudny przeciwnik. <laughs>